Cześć, cześć, witajcie. Piąteczek, piątunio. Miał być dzień wolny, ale zaczynamy go od krótkiej pracy. Jedziemy odebrać Kia Sportage z dwa tysiące dwudziestego roku. Bardzo fajny, że tak powiem, kąsek. W fajnej cenie będzie, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to odzywajcie się na priv i będziemy się umawiać na oględziny. A już i teraz pokazuję Wam, jak się prezentuje. I mamy już na dole Kia Sportage dwa tysiące dwudziesty rok, jeden sześć benzyna, sto osiemnaście tysięcy kilometrów przebiegu. Auto wyposażone w nawigację, kamerę cofania, czujniki parkowania, grzane fotele, grzana kierownica. Zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje w środku. Kolor jest naprawdę rewelacja. Żywy, wyróżniający się. Mamy też drugi komplet kół do auta. Też na alusach, na czarnych, także też prezencja do niebieskiego będzie rewelka. Auto jest w oryginalnym lakierze, serwisowane do końca przez A S O. A już tutaj w środku Wam pokazuję pełna elektryka. Jak widzicie, auto jest w takim stanie, jak, jak należy. Także jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tym modelem, zapraszamy Was do kontaktu lub do wizyty na miejscu. Auto Bracia, Stare Miasto, ulica Główna dwadzieścia cztery. Przed wizytą zawsze się upewnij, czy oferta jest aktualna. Zadzwoń do nas. Trzymajcie się, miłego piątku.